Ale na przykład mnóstwo ludzi ma też jeszcze bardziej pokrewne mechanizmy, mianowicie w naszym społeczeństwie jest takie coś, że ludzie są przyzwyczajeni do problemów. Ludzie są przyzwyczajeni do problemów i generalnie żyją problemami. Wręcz można powiedzieć, dla pewnej grupy osób życie problemami jest wręcz pewnym sensem życia. Jest pewnym sensem życia. Czasami na niektórych patrząc ma się wrażenie, że jak gdyby ich życie polega na tym, że tak od problemu do problemu. Jeden problem rozwiążą, dwa inne są na horyzoncie, prawda? Z tych dwóch może jeden rozwiążą, trzy inne już na horyzoncie. I w zasadzie można powiedzieć, że dla tych ludzi rozwiązywanie problemów to jest wręcz sens życia. No niestety jest to myślenie pułapka, ponieważ podświadomość przyzwyczajona tak funkcjonować dba o to, żeby zawsze były problemy. Dba o to, żeby nie było stanu bezproblemowego, żeby nie było takiego stanu, gdzie jest bez trosk, gdzie żyjemy sobie bez trosk. Oczywiście słowo beztroska nie mylić proszę z brakiem odpowiedzialności. Chodzi o to, że chodzi o życie bez żadnych trosk. Są ludzie, którzy żyją po prostu od problemu do problemu. Co więcej, są niektórzy tacy twardzi, że mało im własnych problemów i chętnie jeszcze zajmują się cudzymi po drodze. A są i tacy, którzy w ogóle się swoimi nie zajmują, tylko zajmują się wyłącznie cudzymi. Ale to już jest kwestia upodobań. Natomiast człowiek, który jest zaprogramowany tak, że żyje od problemu do problemu, no to pomyślcie, celem podświadomości, która kreuje naszą rzeczywistość, jest mieć problem. Niekoniecznie go rozwiązać. Jest mieć problem. Powiem wam tak. Sfera biznesu doskonale się nadaje, żeby mnożyć problemy. No przecież tu się mogą mnożyć problemy hojnie ze wszystkich stron. Jak podświadomość upatrzy sobie sferę biznesu jako tą sferę, gdzie można hojnie materializować problemy, no to mi żal takiego człowieka, ponieważ jego życie zawodowe będzie nieciekawe, że tak powiem, będzie owocowało wiele zakrętów, dziur i różnych innych, że tak powiem, rzeczy po drodze. A wszystko dlatego, że jego podświadomość jest jakby mocno ukierunkowana na to, żeby żyć problemami. Wręcz czasem można zauważyć, jak taka osoba na chwilę ma taką przerwę w życiu, że na chwilę nie materializują jej się problemy, to można zobaczyć, że po chwili ona, za jakiś czas ona chodzi już niespokojna. Już jakby czegoś szukała. No i za chwilę bach, jest, wykreowała sobie jakiś problem, prawda? Długo nie usiedzi spokojnie, zawsze się coś musi dziać.
Dużą pulą mechanizmów, które działają źle na naszą wolę, na naszą, że tak powiem, chęć działania, na konsekwencje w związku z tym, jest szereg mechanizmów wyniesionych z poprzednich wcieleń. To trzeba sobie o tym powiedzieć, chociaż może nie wszyscy, że tak powiem, na razie wierzą w poprzednie wcielenia, ale prędzej czy później spotyka się w swoim umyśle mechanizmy, które nie miały prawa zaistnieć w tym wcieleniu, a jednak one są. Jednak one funkcjonują, swoje trzy grosze do życia wnoszą. Ja oczywiście całej tej puli nie omówię, to bym musiał tydzień mówić, natomiast powiem o takich, powiedzmy sobie, najmocniejszych mechanizmach. Generalnie najmocniej działające destrukcyjnie na naszą wolę mechanizmy wywodzą się ze wszystkich szkół ascetycznych, proascetycznych, bądź wszystkich szkół, gdzie asceza jakieś część swoich chociaż poglądów zachowała. Asceza, w ogóle jakby ideologia ascezy polega na tym, że dla nich liczy się tylko świat ducha. Rozdzielają świat ducha i materię. Dla nich materia się w ogóle nie liczy, wręcz jakby w ich mniemaniu dobrze jest rozwijać awersję do materii, ponieważ wierzą, że materia to jest coś, co wiąże tego ducha i zniewala go, a w związku z tym jest przyczyną jego cierpienia. W związku z tym w ascezie rozwija się maksymalnie negatywny stosunek do materii i tu jest podwójny problem. Po pierwsze, problem polega na tym, że ta rozwinięta niechęć kojarzy się z czymś duchowym. Spotykam czasami takie osoby, które mają te wzorce, prawda? I na przykład czasem, jak te wzorce są aktywne, to z wyniosłą miną potrafią mi powiedzieć: ja jestem ponad materię, ja nie potrzebuję tyle pieniędzy, ty jesteś zniewolony zarabianiem, ja nie. Rozumiecie? Z taką wyniosłością i pogardą, ponieważ w ascezie się tego uczy. Tam jest taki mechanizm wyniosłości, takiej uduchowienia. Im bardziej nie lubię materii, tym bardziej jestem od niej wolny, to znaczy, że jestem bardziej uduchowiony. No i niestety potem tak podświadomość to rozumie. Ale do czego dążę? Dążę przede wszystkim do tego, że jak można doskonale prosperować z takimi mechanizmami. Kiedy podświadomość odrzuca wszystko, co materialne, oczywiście bogactwo, wszystko dla niej to jest B, dla niej to jest zniewalające B, prawda? Tego się unika. Powstaje w umyśle wtedy szereg mechanizmów sabotowania tych możliwości. Takie osoby ciężko im zarabiać, ciężko im stworzyć związek, no bo związki się też w ascezie odrzuca. No po prostu podświadomość jakby poczytuje sobie za sukces, kiedy zniszczy taką możliwość. Czyli jak się pojawia na horyzoncie możliwość zrobienia dobrego interesu, ona zamota tak, żeby nic z tego nie było i ona się czuje taka sukcesywna, bo no jak gdyby według ascetycznej teorii zrobiła w końcu to, co należało, czyli uchroniła nas od pieniędzy, prawda? Albo na przykład namota w związkach, tak że po prostu z tego związku nic nie wyjdzie, to ona jest potem zadowolona, nie? Że sukces osiągnęła, bo uchroniła nas od związku, który zniewala i nie pozwala się rozwijać duchowo. Tak rozumuje podświadomość, wtedy są aktywne wzorce, że tak powiem, ascetyczne. Ale jeszcze tam trzeba coś powiedzieć. Duża część pracy nad medytacjami ascetycznymi polega na tym, żeby niszczyć w sobie wszelkie motywacje do tego, co nas pociąga. I tu jest największy problem. Ponieważ, no nie wiem, mam jakieś hobby, mistrz ascezy powie, to cię trzyma, to cię zniewala, musisz się tego pozbyć. No i człowiek siada i medytuje, nie? Prawda? Rozwija sobie niechęć do tego, blokuje to, wchodzi w jakieś mechanizmy zobojętnienia. Jednym słowem niszczy wszelkie swoje chęci, pozytywne uczucia i motywacyjne nastawienie, ponieważ w ascezie się wierzy, że to zniewala. W ascezie się niszczy takie rzeczy. Owszem, może być pozytywne nastawienie do duchowych praktyk. To jest jedyne, co jest wręcz pożądane nawet. Ale wszelkie jakieś takie pozytywne nastawienia do spraw materialnych są brutalnie niszczone. Teraz jeżeli ta osoba umrze, odrodzi się, on zapomni, co zrobił, bo świadomości już tego nie ma, ale w podświadomości istnieją te mechanizmy. I tutaj właśnie działa to tak samo. Podświadomość poczytuje sobie za sukces fakt, że po prostu potrafi zniszczyć naszą motywację do czegoś. To jest tak, że zaczynamy się czymś zajmować, pojawia się euforia, podświadomość zidentyfikowała tą euforię i natychmiast zaczyna włączać mechanizmy sabotowania euforii. I tak sobie mieliśmy euforię z 2 dni, a potem zaczyna nam siadać, siadać aż do stanu, którego można nazwać zero. I to są te momenty, gdzie ludzie mają euforię, potem ta euforia szybko mija i w efekcie nie kończą tego, co zaczęli. Znacie takie rzeczy, prawda? Właśnie u ludzi, którzy gdzieś chociażby otarli się o różne praktyki ascetyczne, one się wszędzie przekradły, ponieważ one się przekradły do chrześcijaństwa, one się przekradły niemal do wszystkich praktyk buddyjskich, one się przekradły nawet do pewnych części praktyk islamu, choć nie wszystkich, ale one się wszędzie przekradały, ponieważ raz, że kultury ciągną od siebie, zapożyczają różne zagadnienia, a dwa, ludzie się odradzają w różnych miejscach i jakby w nowych miejscach wprowadzają dokładnie te same założenia.
Tak naprawdę, jak się nad tym dobrze zastanowić, święty Franciszek nie odkrył nic nowego, moim zdaniem, ponieważ tego typu podejście, jak on propagował w chrześcijaństwie, już od tysięcy lat działało w hinduizmie i w buddyzmie, także podejrzewam, że to jest kolejna dusza, która się stamtąd odrodziła z takimi założeniami i w kulturze chrześcijańskiej wplotła te założenia i jakby dostosowała je do kultury chrześcijańskiej, do tamtego czasu, do tamtych, że tak powiem, uwarunkowań. Także to niestety są to bardzo silnie niszczące założenia, ponieważ podświadomość robi wszystko, żeby nas długo motywacja, zwłaszcza do czegoś materialnego, nie trzymała. Zresztą bardzo często można takie osoby rozpoznać, ponieważ bardzo aktywna asceza działająca w psychice powoduje niesamowity stan bierności materialnej. Ten człowiek nawet wykazuje się jakąś mądrością duchową, mądrością jakąś taką życiową, ale czysto teoretycznie. Jak zobaczycie na przykład, jak on funkcjonuje w materii, no to to jest często pożal się Boże, ponieważ jest niesamowicie bierny i on nie umie się angażować w rzeczy materialne. W związku z tym na pewno odbija się to na jakości jego życia, jego finansów i całej reszty, która się z materią wiąże. Oczywiście możemy mieć różnego rodzaju, że tak powiem, kody ascetyczne, ale wszystkie zmierzają do w zasadzie jednego, żebyśmy nie mieli motywacji materialnych. Zresztą bardzo często, bardzo często właśnie ludzie, którzy się... Bo są ludzie, którzy mają te wzorce na tyle niesilne, że potrafią się siłą trochę taką psychiczną przemóc, zmusić do pewnych działań, jakby działają wbrew tym wzorcom w sobie i nawet potrafią osiągać sukcesy. Ale na przykład od razu